Hej, szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was serdecznie spod Otwocka. Tutaj właśnie odbywa się Strefa Chwały. To jest miejsce zupełnie niepodobne do Starego Sącza. Jeżeli kiedyś tam byliście, jeżeli byliście na Strefie Chwały, to wiecie, o czym mówię. Ale najważniejsze jest to, że jest. Najważniejsze jest to, że możemy się cieszyć, że możemy ją organizować i że możemy w niej uczestniczyć. Uwielbiam Pana Boga z tego miejsca i zaraz o tym powiem więcej. Nie ma jak u mamy. Nigdy bym nie pomyślał, że w takich okolicznościach będę nagrywał e, HOUKa ze Strefy Chwały, a jednak tutaj właśnie pod Otwockiem, gdzie, tak jak widzicie, jestem na jakimś parkingu, przed jakimś magazynem, słyszycie przejeżdżające samochody, bo jest bardzo blisko ulicy, obok jest straż pożarna i zaraz może wyjechać i tak dalej, i tak dalej. No samo życie, nie ma jak u mamy, tak możemy powiedzieć, więc wybaczcie te wszystkie konteksty i odgłosy, ale ważne jest to, co jest w sercu. I tak sobie pomyślałem, bo już pewnie kiedyś o tym wspominałem, ale jeszcze raz chcę to podkreślić. Strefa Chwały, uważam, dla Kościoła w Polsce jest jak matka. Mnóstwo inicjatyw tutaj się zrodziło. Wspominałem już pewnie też nieraz, że Strefa Wodza właśnie zrodziła się jakoś też w kontekście Strefy Chwały, że nawet w nazwie pojawia się strefa jakoś zapożyczona od Strefy Chwały, bo wierzę w to, że ja gdzieś tutaj też się jakoś rodziłem duchowo i bez tego miejsca i bez tego, co tu się wydarzyło, bez tych spotkań z ludźmi, które tutaj miały miejsce, po prostu by mnie nie było, przynajmniej nie byłbym taki, jaki jestem. I wiele razy tam byłem, potem przez jakiś czas omijało mnie to też dlatego, że byłem zaangażowany w rekolekcje na fali wielbienia w Poznaniu. Akurat nam się pokrywały te terminy, chociaż tego nawet nie chcieliśmy i nie planowaliśmy, to jakoś, no to pozbawiało mnie uczestnictwa w Strefie Chwały, a zawsze chętnie wracam na Strefę Chwały jak do matki i to, że dzisiaj mogłem powiedzieć tutaj konferencję jakoś rozpoczynającą, tę przedziwną, taką właśnie bardziej e, wirtualną strefę chwały, że to jest dla mnie bardzo ważne i znaczące i z tego się bardzo cieszę. Nie o to chodzi, że jakiś spłacam dług, bo się długu nie da spłacić, ale bardzo chętnie uczestniczę Z tym talentem, z tymi darami, które mam, którymi mogę się dzielić i które Pan Bóg akurat mnie powierzył. I jeżeli mama mnie potrzebuje, to ja oczywiście mówię tak. I cieszę się, że jestem tu razem z ojcem Andrzejem Bujnowskim, który od roku jest w Łodzi i po prostu przyjechaliśmy tutaj razem. <laughs> Śmialiśmy się, że we dwóch jedziemy, jak na apostołów przystało, w to miejsce. On jest od początku, od dwudziestu ośmiu lat tutaj, to dwudziesta dziewiąta strefa chwały. Mnóstwo rzeczy się działo, były różne kolory. Najpierw to było rzeczywiście dla muzyków samych, a potem to się rozszerzało szerzej na kulturę, na w ogóle funkcjonowanie takie ludzkie, społeczne, też wspieranie się wzajemne. Warto jednak tu zawsze wracać, bo tu naprawdę można doświadczyć inspiracji. Jeżeli nie wiesz, co w życiu robić, jeżeli gdzieś jesteś pogubiony, to przyjedź do mamy, <laughs> spotkaj też tu swoich braci, siostry, dzieci <laughs> właśnie tej samej matki i nagle lepiej zrozumiesz, kim jesteś, nie? Bo jeżeli jesteś z tej rodziny, to jeżeli pośród braci, siostr, sióstr jesteś, jeżeli jesteś z matką, oczywiście tu też jest Ojciec, <laughs> Bóg Ojciec, jest Jezus w centrum zawsze, więc to jest miejsce, w którym możesz na nowo siebie odnaleźć, na nowo odnaleźć to, kim jesteś, ale też i mnóstwo ludzi tego tutaj doświadczyło, możecie nawet o, o tym pisać pod tym filmikiem, odnaleźli swoją tożsamość, ale też odkryli to, co mają robić, czym się mają zajmować w życiu, czemu mają oddać swoje serce. No, starałem się dzisiaj powiedzieć w tej konferencji o tym, żeby tak jak Maryja rozważać w sercu wszystkie sprawy i właśnie w tym sercu będziesz odkrywał właśnie to, kim jesteś i do czego jesteś przeznaczony, bo Słowo Boże jest nad tobą po prostu wypowiedziane. Po co wypowiedziane? Po to, żeby wydawało owoc. I mamy matkę po co? Po to, żebyśmy <laughs> przyjęli od niej życie, ale potem, żebyśmy to życie też udzielali innym, żebyśmy tym życiem, tak jak umiemy, według swojej wrażliwości, według swojej tożsamości, według swoich darów, żebyśmy tego życia udzielali innym. Także jeżeli masz e, takie pragnienie, możesz jeszcze zobaczyć, pewnie są gdzieś dostępne e, jakieś linki, jakieś filmiki z konferencjami, ze spotkaniami, z uwielbieniem, które tutaj dzisiaj czy w najbliższe dwa dni będzie się odbywać. Nakarm się tym, co jest. Pozwól, żeby Bóg zasiał w tobie nowe ziarno, ziarno życia, a potem, jeżeli to przyjmiesz, przyjmiesz to życie, pozwól ty siebie posiać tam, gdzie Bóg chce cię mieć, gdzie chce cię widzieć, gdzie pragnie, abyś służył, abyś był Jego światłem, Jego solą. To jest bardzo mocno wpisane w to miejsce, w ten projekt, w tą działalność, w to wydarzenie, które nazywamy Strefa Chwały. To jest wydarzenie rodzinne, które rodzi relacje. Nie da się chyba wyobrazić strefy chwały bez tej relacji. Wszyscy potrzebujemy tego odnowienia. Może też to nowe, co ma przyjść, też odnowi to miejsce, nada nową twarz mamie, nie? Bo to też chyba tak widzimy, że każde dziecko, które się pojawia, jakoś mamę zmienia. <laughs> Jakoś odsłania nowe przestrzenie w matce i tak jak dzieci dziedziczą po matce podobieństwo, to też chyba się dzieje odwrotnie, że matka, czyli tutaj strefa chwały, bierze ze swoich dzieci i odkrywa na nowo swoje życie, na nowo swoją tożsamość, na nowo to, kim jest. I mam nadzieję, że ta wymiana się dokona. Czy tutaj wirtualnie jakoś w tym roku, czy jak wierzę w kolejnych latach, czy w Starym Sączu, czy gdzie tam Pan Bóg sobie zażyczy. Ważne, żebyśmy się gromadzili, żebyśmy byli w jedności, żebyśmy potrafili dziękować za to, co już otrzymaliśmy w naszym życiu, a jednocześnie przyjmować to, co przychodzi tu i teraz i błogosławić temu, co przed nami. Bo wierzę w to bardzo, że Kościół chce rosnąć, że Kościół chce się rozwijać, że Kościół chce się odmładzać, podejmować kolejne, coraz piękniejsze inicjatywy, że to tutaj ma szansę się urodzić i na to bardzo liczę. Pozdrawiam Was serdecznie spod Otwocka, od mamy, <laughs> czyli ze strefy chwały. Trzymajcie się, z Panem Bogiem, hej!